A w dzisiejszym wielkim meczu The Cherry Smasher versus The Green Lucador, aka Czerwona Wiśnia, ponieważ krew będzie spływać po twarzy Maćka, po jego szczypiorze. Zaczynamy!
Maciadors, Macios, Grinios, siema.
Laciados, maciados, kukagos! A, ja ready, ja ty ready?
A Krystianus jest Cherry, Smasher y, is ready.
Oh yeah. Derp the horse.
Zimowa wypad robi.
Kto? Ja czy ty?
Zimową wziąłeś mapę.
Święta! To jest random, to jest random, panie. Dawaj, dawaj. Ho, od razu atak!
Random, random, random.
Ho, zmasowany, bum, podbródkowy, podbródkowo lepa!
A, a, ręka, raz, raz. Dobra.
Chodź, dawaj.
W takim razie...
Ho, ho, szczypior, dawaj, pa, pa, <laughs> ale lepę dostałeś.
Czemu... E, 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 a, zamach góry!
W ogóle jaka twoja postać? Zobacz, moja postać jest taka, pobiję cię, a twoja postać jest taka, siema, nie bij mnie, proszę, jestem milutki.
Siema, jestem Maciuś. To jest halo ciojeś.
Chodź tu. Chodź tu, bo cię zara pobiję po tych gi girach, nogach i co tylko ty.
Aha, łokieć! Odsuń się, odsuń się, odsuń się ode mnie, odsuń.
O. Bum. Bum. Atak młotkowy! I dawaj, wbiję ci trochę mózgu w gó- A!
Nie można młotka używać, atak młotkowy!
Młotek versus młotek!
A, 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 uderz go!
Nie! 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 Nie!
Uderz go!
Nie!
Jest!
Jak mało zdrowia zostało!
Jest! Uuu. This is was, was fatality, fatality.
Nie! Ha! Atak! O!
A.
I po dupie dostałeś. A!
E, e.
Pa. Ała, ale lepa! Ho!
E.
Ała!
<laughs> Szybki, trzeci, ogarnięty.
Ha!
<laughs> Krystian, gdzie ty po pasie chcesz mnie bić?
No normalnie, kurde, żebyś nie myślał sobie.
Odsuń się.
Pa, jak cię...
Dobra.
Pop.
E.
Dawaj, lepa, lepa.
E.
Ała, a, lepa, lepa była.
A, a.
Bum.
E. W głowę, w głowę, żeby spuścić powietrze całe.
Ała!
E. Te lewe powietrze ci spuszczę.
Bum, podbródkowy.
Lewe powietrze ci zaraz puszczę.
No dawaj, chodź.
Nie uda.
Robimy tańce? Dobra, to ja do ciebie. <laughs> No nie!
A!
Halo! To było nie, nie, nieładnie tak. Idź stąd, szczypior.
A! Ale żeś mnie odkleił. O kurde, ale ała, ała. Od...
Ho, bum!
O nie, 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 nie.
Młot zagłady! Ła! Młot zagłady! A ty też gdzieś młota, nieładnie to tak. Nie!
Nie, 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 nie.
Nie! Nie! Uh, nie! Uh!
Nie! Nie dało rady inaczej.
Jako dom się tam rozbiły.
Ała, wybiłem komuś szybę chyba.
O!
<laughs> Kurde, i to jest mega ciężkie, bo jak zawieje wiatr w Krystiana stronę, to wygrywa ze mną.
Aha. <laughs> No bo to, to jest siła powietrza.
<laughs> Jak tam ręką szukał.
Ja też wypuszczam powietrze ogólnie czasami, ale, <laughs> ale dostajesz lepę.
Au! Taki kontrolny, kontrolny taki wleciał szybki, nie?
<laughs> Taki kontrolny, tak.
Maciek, ogarnij się.
To takie ogarnięcie się dokładnie.
Hej ho, hej ho, by się biło, Krystiana tak.
<laughs> Zobacz, patrz. Ty do mnie, ja do ciebie.
No pa. Czekaj, ja do ciebie.
I odwrót.
Czekaj, równocześnie.
A, i...
Ej, czekaj.
Dobra, no.
Poczuj ten flow.
O, ale flow, czuję!
Poczuj ten flow.
Czuję to i ta muzyka, czujesz to?
Jest, jest. Dobrze.
Oh yeah!
Czuję.
I teraz ty mi, o, i teraz ty mi, o!
O!
I, i teraz ty mi, i teraz ja cię. <laughs> Teraz poczujmy magię świąt i miłość świąt. <laughs>
Zobaczyłem magię świąt! Wow! Wow!
Double!
Magia świąt! Chodź, otworzę cię jak prezent!
O, Mikołaj leci!
<laughs> Węgiel ci przywiózł.
Renifery!
<laughs>
No. The winner is the Cristiano in the czarny...
Ale zobacz, jak, widziałeś jaka fizyka? Zobacz, nawet w śniegu jesteś, ty. O ku...
O, jakiś pasek na dole dostajemy coś.
Nowy wygląd odblokowaliśmy chyba, ty.
No, i tam jakaś celność, jakieś inne rzeczy dostajemy teraz. O kurde.
O!
Uuu.
Uuu.
Co dostaliśmy?
Piniata! Dawaj, tłuczesz, tłuczesz, wal. <laughs> No dawaj, <laughs> lecisz. <laughs> Ale siły użyj, ty!
<laughs> A czemu drugą rączką nie mogę bić?
No możesz, ale nie trafiasz. <laughs> Wow!
A, trafiam. Jest! Co dostaliśmy?
Nowa broń!
Nową...
Hairstrike włosami! <laughs> I wąsa!
O, new face.
Nice. Bom, bom, bom.
Bum, bum.
Nowa arena, nice. O kurde.
To teraz w party roomie, dobra. Dyskoteka rozpoczęta!
Bij mnie po wąsie!
Po, po, po!
Bom! Bom! Dawaj! Pokaż co potra- pokaż te dance ruchy, kurde, tańczymy. Ole mi lepę sprzedałeś! Bum, <laughs> jaki zadowolony z siebie, haha, sprzedałem mu lepę!
<laughs> Śmiesznie jest, no. I to ja, nie byle jaką, zobacz. Dobra. I pyk, i pyk.
Bum, bum. Ha! O, oh yeah! Oh yeah!
O, żeśmy... O...
Atak włosowy!
Nie, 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 nie!
Nie! O nie!
Disco kule, disco kule nie wypaliły ci.
Disco, disco!
Nadstaw policzek, żeby mi wszedł combo.
<laughs> Nie, ja się odsuwam. Nie ma tak.
Nastaw, nadstaw za...
Nie! No.
A.
O!
O nie, źle, źle, źle! A!
<laughs> Ej, gdzie jest ty?
To trzeba było wycelować.
A. Trzeba, bo ja też nie wiedziałem, nie chciałem ci podpowiadać.
No, ja wskoczyłem, ja, ja wskoczyłem na parkiet jak coś.
<laughs> Widzę, widzę właśnie.
Po prostu. Zobacz, ja tam leżę.
Ty tam robisz tego, martwego robaka, martwy szczypior, martwy szczypior, to nowy ruch taneczny. <laughs> Weź napisz do tego, napisz do Fortnite'a, żeby cię dodali.
<laughs> A, czy, ty widziałeś? Trzymałem kogoś tam na dole.
<laughs> O Boże, ty nie mów tego na głos.
Ale chodzi o to tam na dole na scenie.
<laughs> Ta, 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 winny się tłumaczy, kurde.
Śmigło, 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 śmigło.
Jakie śmigło? Da się śmigło zrobić?
Ja...
Nie da się śmigła zrobić. Da się śmigło zrobić, zobacz.
Nie da rady.
Nie. Dobra, takie... O, naładowuję śmigło i dostajesz lepę w tym momencie.
Pół.
Pa, pa, chodź tu, chodź tu.
I teraz ty. I pół.
Ała! Dobra, pana to, pana to.
Combo wombo.
Ha!
A, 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 nie bij mnie, nie bij mnie.
Bom, ale plery dostałeś! Odwrócenie uwagi! Lepa, unik, lepa, unik. O!
E, żebyś ty lepę zaraz nie dostał. Pa, jaka szybka wchodzi.
W ogóle jak my wywijamy tymi <laughs> łapami!
Nie.
O nie! Nie! Unik!
O!
A! Nie!
A!
Nie po głowie, ty gno... O, co?
O!
Coś ty zrobił, halo!
Jakie kombo! Razy dziesięć kombo wleciało!
Coś ty... Ty jakby dwiema łapami mnie strzeliłeś, potem znowu dwiema łapami, ty ja...
Tak?
Ja chyba nie ogarnąłem tego, ty totalnie.
Bo to zależy, jak się ustawi. O kurde.
O kurde, no. Ja jakoś cię tak od, od dołu biorę.
Co kucasz? Co kucasz? Co kucasz? Co kuca?
Chodź do mnie, no chodź. O, o, otwieram ramiona przed tobą, chodź.
Czemu kucasz? E, e. No nie mogę dostać się do twojego uścisku.
Za krótki jesteś, a rozumiem.
<laughs> Ej, ręce mi się wygięły.
To lepa! Ha, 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 i co?
Ja cały czas zostaję?
No jasne, pa.
<laughs> Ja cały czas zostaję.
O, kurde, no!
<laughs>
Czemu? Nie mogę cię trafić, ty ten łeb masz za... O nie, nie, nie! Dobra, zasłoniłem się.
Aaaa!
Teraz pa.
Aaaa!
Jesteś gotowy? Pa. Bum, bum, pa!
Nie, dziękuję. Ała, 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 my, my headshot, my headshot.
Bum, bum.
Ej, uważam, że chyba młotek był lepszy.
<laughs> Młotek był fajny, ale no musimy przetestować, wiesz jak to wygląda.
Takie moje...
Chodź tu. Bum!
Aaaa! Ale wyleciałem.
<laughs> Wyleciałeś pięknie i nawet cię tu nie ma.
W orbitę gdzieś poleciałem, chłopie, co się działo?
<laughs> Chwila, Maciek, gdzie jesteś, halo?
Co jest? Do trzech wygranych myślałem, że jest.
<laughs> Jesteś gdzieś poza w ogóle mapą. <laughs> Jak aniołek!
Rematch, rematch, rematch.
Rematch, rematch. Ale znowu na włosy chcesz? Dobra.
E, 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 e.
Boom. Boom. Dawaj, dawaj tu tchórzu. Lepa, dobra. Lepa.
No i patrz, kurde, Cristiano wygrywa, bo Maciek atakuje.
Lepa.
Pa, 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 pa.
Ty nie atakujesz, ty. Chodź tu, tchórzu.
Pa, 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 pa.
<laughs> Co ty robisz w ogóle?
<laughs> Jak ja macham.
<laughs>
Krystian, elo, elo, elo.
Szczypiorek kroisz? Dawaj tu, chodź tu z, to, z tym, z tym łupem.
Nie no, w twarz jest najlepiej bić.
No w twarz jest najlepiej bić, ale ty się odsuwasz, jesteś tchórzem.
Twarz. E. E. E.
Ja się już nawet nie zasłaniam, a ty...
E.
Dobra, dobra, ja też będę jak ty, siema.
E. Baby.
Chcesz robić cosplay, to rób, rób Greena z tego, z Rainbow Friends.
Nie! Nie będę mojego starego robić.
<laughs> Nie będę mojego starego robił.
Cosplay. A! A!
O! To był długi, niepodbródkowy.
A! Ale ci wlazło. E. E. I prawicą, lewicą.
Nara cię zła... Nara cię złapie, gnomie, ty.
Prawica, lewica, prawica, lewica, prawica, lewica.
Pa! Nie!
<laughs> A, bił, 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 bił.
Boom! <laughs> Jak my się bijemy w ogóle, co jest?
E, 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 a!
<laughs> Udało się!
Się złapaliśmy razem, jakoś się zablokowaliśmy, się biliśmy tak cały czas.
<laughs> Ja nie wiem, co ty tam robisz na suficie, halo? <laughs>
Nie wiem, nie wiem.
O, siema, siema.
Tak scenariusz mi kazał napisać, że musiałem polecieć.
Ho! <laughs> Tak, tak, tak było zapisane w scenariuszu, dokładnie.
Nie no, kurde, nie mogę cię dosięgnąć.
No, co ty mnie tam smyrasz? Gdzie ty mnie tam próbujesz?
Po nogach cię próbuję.
Bo no, tu nie są nogi, Maciek, tu nie są nogi.
E, e, e. A co tam masz? E, e.
Domyśl się. O kurde, ale mi lepę sprzedałeś, ty.
Masz czyste powietrze.
No gdzie ty tą głowę mi tu wkładasz? Zabieraj ten łeb. Już.
O! Panie, nie udało się.
Ech.
No zaraz będzie mój airstrike.
Dobra.
Pa, jesteś gotów? Pa.
Wypadł swoim airstrike'em.
O nie! Boom! Nie co potrafisz?
I co?
Ha! No, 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 no. No dawaj, atakuj mnie, no i co?
Eh.
No ja się ciebie nie boję.
Eh. Ale jaką obronę zrobiłeś, Krystian.
No wiadomo, pa. Boom!
Ty, ja ty się nauczyłeś...
O! Ja jestem, ja jestem ciekaw, jak ty zrobiłeś ten taki podwójny atak.
Ja nie wiem. Na farcie.
Boom.
Ja próbuję cały czas coś robić, jakieś triki, wszystkie przyciski klikam jak w Tekkenie.
O kurde!
Rozumiesz, może coś wejdzie.
Ty... O, bez kitu. Dobra, w lędźwia, lędźwia cię trafiłem. Nie wiem, czy, czy te, takie, takie te mają lędźwia, ale niech będzie. Czuję się, jakbym był przed jakimś tym marketem, reklamował opony.
Wow. Ała. Ała. Aaaa!
Nie sięgam, nie sięgam cię w ogóle.
Aaaa!
O! O kurde, nie sięgam.
A, a, jak to wleci?
No co? Halo, co ty robisz? Do tyłu, do tyłu. Ha.
Jak to wleci?
O nie! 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 Nie!
Jest!
Wykorzystał! E!
Idealnie!
O nie!
Idealnie wleciało.
O nie.
Jeden, jeden. <laughs>
O nie. Ale bez sens, prawie nie dostałeś nic.
Ale dostałem jednak.
O ty kurde.
Ale nie tak jak ty w głowę.
Cicho bądź. <laughs> Dawaj tu, tchórzu jeden. Chodź tu, no. Co, co się chowasz jak dżdżownica?
Ale by to wlazło.
Wijesz się, tchórzu jeden.
No patrz, że ruszam się jak ty, tak dobrze na tym parkiecie, a nic mi nie wchodzi. Kombo łombo, kombo łombo, kombo łombo, kombo łombo, kombo łombo, kombo łombo.
To już?
Nie.
Ha.
Kombo łombo, kombo, kombo łombo, łombo.
Ha. Kurde, ja nie wiem, czy ja ciebie czasami biję, czy ty mnie bijesz.
Ja nie wiem.
O!
Czasami tak bywa, że to ty dostajesz.
Nie wiem, czy to był. O! Wywijasz tymi łapami jak szalony. Ło! Teraz było.
Ale kombo łombo ci wchodzi.
No. Jeszcze jeden.
E, e. A, dziękuję bardzo, ale bym nie chciał dostawać.
O, dostałeś, dostałeś kilkoma kulkami. Elastyczny dostałem.
Kurde.
Bo jestem. O! No dawaj, tchórzu, dawaj, dawaj.
Krystian, nie ruszaj się. Proszę, Krystian.
O nie! Ha!
A, ała, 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 ała. Wszystko w siebie mam, przyjąłem!
Kule dyskotekowe wszystkie w ciebie poleciały.
Wszystko w siebie dostałem, widziałeś to? Ten super atak był we mnie.
<laughs> Tak, ewidentnie był w ciebie.
<laughs>
E, o, specials!
Ale dobry meczyk.
Ty, znowu...
Kombo wombo.
A widzisz, jak mało nam brakowało do poziomu? W ogóle odblokowaliśmy kolejną piniatę, czy nie?
Widziałem. Chyba nie, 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 bo poziomu nie... A nie, odblokowaliśmy.
Jest! Pa! Dobra, otwieraj, otwieraj.
Dawaj. Pokaż, co potrafisz. Niestety nie masz zielonych rączek, ale wiem, że potrafisz, bo już raz to zrobiłeś. Dawaj, dobrze, dobrze!
<laughs> Jest!
Woo! O, możesz mieć waifu oczy.
Łoczy! LOL.
<laughs> Nowa twarz.
Dobra.
<laughs> Cisza. Nowa arena. Też jakby fajnie, nie? O, dobra, dawaj, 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 senpai.
I teraz kto będzie moim rycerzem?
Wow, oni tam walczą z tyłu, naprawdę.
O to, tak jak my tutaj z przodu.
No, no dawaj, dawaj. Ha!
Czemu ja nie mogę cię trafić?
Wow. Ja bym chciał uderzać tak, jak ty kiedyś uderzyłeś, dwa razy rękoma.
Ja bym chciał cię.
Tak łapami, kurde. Zobacz, widziałeś, jakie kombo odwaliłeś? Ty, ty jakieś komba odwalasz w ogóle, ja, ty, ja nie chcę z tobą walczyć.
Jakie kombo? Jak? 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 Ale powiedz mi jak.
Nie wiem, o! Nie wiem, no przecież ty je robisz, ja nie jestem aż tak ogarnięty w tej grze jak ty.
Powiedz mi jak, to ja sobie poradzę. Ale ja nic nie klikam innego oprócz lewo, prawo, lewo, prawo. E. E.
O. O nie. Nie, zostaw mnie! Proszę mnie zostawić.
Aaaa!
<laughs> Zablokowałem, zablokowałem, trzymam, trzymam! Uuu, minął! O kurde. Ha.
Za szybko użyłem to jak w Mortalu Kombacie, w Tekkenie i wszystkich innych grach!
<laughs> Powstrzymałem cię jakoś. <laughs> Zaraz będą po tobie jeździć, ty.
Jakie poleciało. Oby nie.
<laughs>
O, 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 o.
O, bum, bum. O, pyk i po...
Dobra, ja ci przywalę zaraz. Ja ci przy...
No, pa.
Ci przy...
Widziałeś, jak ci przywaliłem?
przy...
No, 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 zobacz, zobacz. Ha.
Jak, jak fajtu łapa bije, no jak fajtu łapa bije.
No ja też, no!
Jest tragedia. Zobacz, co on robi, ty.
Ale lepa, lepa! Le <laughs> Miałeś młotek!
Aaaa!
<laughs> Nie zdążyłeś!
Ale to nic by mi nie dało, panie Senpai Scarlet.
Chwila, czemu wylądowałeś? Czemu się o mnie opierasz? Co ty tam robisz? Co ty mi tam robisz? Maciek!
Uuu.
Maciek, halo!
Piniata z pupy wyleciała.
<laughs> Co ty tu robisz?
Piniata wyleciała mi z pupy.
Racja, racja. Ej, ty, ale jak mało punktów dostaliśmy za special. Accuracy, zobacz, za to, zobacz jako, jakie wysokie za to. O kurde.
Czyli razem zdobywamy. A nie, w sumie to na twoim koncie zdobywamy punkty.
Tak, bo to jest jako współdzielone, no, no, no.
Aha, okej.
Dobra, dawaj, otwieraj ostatni.
Okay. Zapomniałem się.
Traf coś dobrego, traf coś super, żebyśmy następnym raz mogli zrobić jakieś kolejne, jakąś super umiejętność.
E.
Dawaj, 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 dawaj.
E.
<laughs> Musisz trafić!
Dawaj, trafię ją roz...
Trafić!
Dobrze.
Yeah! Dobra, jest nowa twarz, nowa twarz.
O nie.
<laughs> Nowa broń, czapeczka! <laughs> Co to będzie robiło za śmigło?
Czapeczka?
No widzisz, czapeczka, new weapon.
No widzę, widzę. No właśnie zastanawiam się ten.
Musimy... Mu powiem ci tak.
Co, fight more battle?
Na następny raz musimy przetestować tą czapkę. Ja czuję, że to śmigło będzie śmigłem mocy po prostu.
<laughs> Dobra.
Śmigłem mocy!
Bez kitu. Inflatality. <laughs> Jaka nazwa.
Inflatality.
Spoko.